Kolejne oskarżenie w nowym procesie Jezusa dotyczy Jego nauki. Dzisiejszym oskarżycielem jest światowy kapłan. Usiądź, Chryste, posłuchaj, co ten oskarżyciel ma ci do zarzucenia. Jestem Twoim sługą, mój Panie. Wierzę, że to Ty mnie do tej służby wezwałeś i służę Tobie, modlę się, sprawuję Twój kult, głoszę Twoje słowo. Nie będę Ciebie tak agresywnie atakował jak moi poprzednicy, ale powiem Ci to, co Ty i tak wiesz, jakie mam problemy z Twoją nauką, jakie mam problemy z głoszeniem Twojego słowa, bo właśnie to jest dla mnie największy problem, posługa słowa. Bo z jednej strony mam głosić Twoją Ewangelię taką, jaka ona jest, z drugiej zaś, szczerze mówiąc, sam nie wierzę, że da się żyć w taki sposób, jak Ty to mówisz. Ta Twoja nauka jest zbyt wymagająca, jest niedostosowana do ludzkich możliwości, jest niedostosowana do współczesnych czasów. Tego nie powiem nigdzie głośno, publicznie, ale stając przed Tobą mogę szczerze Ci to wyznać, że wiele Twoich przykazań uznaję za oderwane od rzeczywistości bajania poety, marzyciela, bajania tak bardzo oderwane od rzeczywistości, że nawet Ty sam chyba nie do końca się do nich stosujesz. Spójrz, mój Jezu, na kilka przykładów. Tak po ludzku bardzo wątpię, abyś był w stanie obronić którykolwiek z nich. Mówisz, mój Panie, do mnie i do nas wszystkich, nie troszczcie się i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić, czym będziemy się przyodziewać, bo to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec Wasz Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Nie troszczcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie troszczyć się będzie. Ale jak ja mam to rozumieć? Jak mam się nie troskać? Jak mam się nie martwić? Czy nie będzie to nierozsądne? Czy nie będzie to wystawianie Ciebie na próbę? Nawiasem mówiąc, widzę dobrze, że Ty sam też nie rezygnujesz z ziemskich zabezpieczeń. Pamiętasz, jak kazałeś apostołom, wystawiając ich na próbę, nakarmić tłum, który był głodny? Czytam, że mieliście wtedy 200 denarów, 200 dniówek. Całkiem pokaźna suma, całkiem niezłe zabezpieczenie.
Mówisz, nie troskajcie się, nie zabiegajcie o jutro, a sam się zabezpieczasz. Nic z tego nie rozumiem. Podobne przykłady mogę podawać bez końca. Nauczasz chociażby, na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba wpierw, zanim go poprosicie. Skoro tak, to po co mam prosić o cokolwiek? Po co mnie uczysz modlitwy? Też po co ty sam się modlisz, ty, który jesteś z Ojcem zjednoczony? Mówisz, abym unikał wielomówstwa. A co czytam? Przed wyborem apostołów idziesz na górę i modlisz się całą noc. Jak mam to pogodzić? Jak mam Ciebie naśladować? Wzywasz mnie do nadstawiania drugiego policzka, ale sam kiedy zostałeś spoliczkowany, spytałeś sługę arcykapłana, dlaczego mnie bijesz? Czyli jakże mam nadstawiać drugi policzek, czy nie nadstawiać? Przed wyjściem do Getsemani pytasz apostołów, czy brak wam było czego, kiedy was posyłałem bez trzosa, bez torby i bez sandałów? Oni odpowiedzieli, niczego. Ale dodajesz zaraz, lecz teraz kto ma trzos, niech go weźmie, tak samo torbę, a kto nie ma, niech sprzeda swój płaszcz i kupi miecz. I znowu nic z tego nie rozumiem. Mówisz o rezygnacji z ludzkich środków, a w innej sytuacji wskazujesz właśnie te środki. Czyli co mam robić? Jak mam poznać, które twoje nakazy są absolutne, a które dotyczą tylko niektórych sytuacji? Mówisz swoim uczniom, bądźcie roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Jak ja mam to w praktyce realizować? Jak to przełożyć na konkretne decyzje, postawy? Nic z tego nie rozumiem. Nie rozumiem też Twojego stosunku do grzeszników, czyli do nas wszystkich. Opowiadasz nam o miłosierdziu Ojca, a w innym miejscu straszysz nas piekłem. Jesteś arcyłagodny wobec jawnogrzesznicy, a wobec innych, wobec faryzeuszy jesteś niezwykle surowy. Podobnie mówisz, że bardzo trudno jest bogatym wejść do Królestwa Niebieskiego, a widzę, że z bogaczami się przyjaźnisz i wcale nie czytam, żebyś wzywał ich do ubóstwa. Sam jesteś ubogi, a z niewiadomych mi powodów chwalisz Marię, która wylewa na ciebie drogocenny olejek. Tak mógłbym jeszcze bardzo długo wymieniać. Jak trudno, mój Panie, jest głosić Twoją naukę. Naukę, w którą ja sam nie wierzę. Nie wierzę, że da się tak żyć. Nie wierzę też, że puzzle tej układanki da się ze sobą poskładać.
Mam swoje metody, żeby jako głosiciel Twojego słowa jakoś funkcjonować. Bardzo na przykład lubię ogólniki. Mówię o tym, że trzeba być dobrym, że trzeba kochać Pana Boga. Jest to jakaś metoda, co można temu zarzucić. Przecież prawdę mówię, a przy okazji nigdy nikt mnie nie oskarża o brak wyrozumiałości czy o mowę nienawiści. Często używam słowa ideał. Mówię, że Twoja nauka to jest ideał, do którego trzeba dążyć. Prawdę mówię, przecież właśnie tak jest. Nie chcę za bardzo wnikać w to, czego wymagasz od wszystkich, czego wymagasz od niektórych, do czego zachęcasz. Mówię o ideałach. Jest to jakaś metoda. A przy okazji nikt mi nie zarzuci, że nie żyję tym, co głoszę, bo zawsze wtedy mogę powiedzieć, że przecież to są ideały, do których trzeba dążyć. To nie są wymagania, którymi teraz trzeba żyć. Wolę raczej nie mówić o grzechu. Zasadniczo unikam tego słowa grzech. Mówię raczej o niedoskonałościach, słabościach, ranach. Bo w zasadzie po co mówić o grzechu? Lepiej skupić się na tym, co dobre, na tym, że w głębi serca wszyscy jesteśmy dobrymi ludźmi i że nas wszystkich kochasz. I wyznam Ci, że generalnie nie poruszam drażliwych tematów. Nie mówię o piekle, nie mówię o seksualności, nie mówię o pieniądzach, o podatkach. Staram się nie powodować niczyjego dyskomfortu. Ma to wiele zalet. Na przykład tę, że dzięki temu więcej osób chodzi do kościoła. A na marginesie dodam, że wtedy składka jest większa. To wszystko zazwyczaj daje mi jakiś pokój, ale nie zawsze. Bo przychodzą takie momenty, w których staje się dla mnie jasne, że sam siebie oszukuję. Bo wiem, Chryste, że do czego innego mnie wzywasz, ale nie potrafię prawdziwie uwierzyć w to, co do mnie mówisz. Tak naprawdę nie wierzę w to, że da się tak żyć. Stawiasz mnie więc w sytuacji bez wyjścia. Muszę prowadzić podwójne życie. Mówić jedno, a myśleć drugie. Nie mam innego wyboru. Nie takiego życia pragnąłem. Nie o takim życiu marzyłem, życiu w pewnym rozdarciu. I dlatego nie jestem szczęśliwy, nie mogę być w tym rozdarciu szczęśliwy. A to wszystko to jest Twoja wina, bo wymagasz ode mnie niemożliwego. Od nas wszystkich niemożliwego wymagasz.
Skończył swą mowę światowy kapłan. A teraz wstaje nasz Pan. Posłuchajmy, co ma na swoją obronę. Boli mnie, synu mój, że nie jesteś szczęśliwy, bo ja pragnę twojego szczęścia i właśnie dlatego wezwałem cię do mojej służby, abyś był szczęśliwy, szczęśliwy w wieczności i szczęśliwy już tutaj, w tym życiu. Pragnę, abyś uwierzył, że możesz być szczęśliwy i spełniony, możesz z pasją przeżywać wędrówkę tą drogą, możesz płonąć ogniem ducha, tym ogniem, którego nic i nikt nie jest w stanie w tobie zgasić, poza tobą samym. Masz wiele pytań, wielu rzeczy nie rozumiesz. Mówisz, że wiele rzeczy jest niemożliwych do realizacji. Odpowiedz jednak proszę sam sobie, czy naprawdę spróbowałeś kiedyś wejść na tę drogę, na którą ja ciebie wzywam? To prawda, że moja nauka jest wymagająca. Mówię o zaparciu się siebie, mówię o niesieniu krzyża. Ty to słyszysz, ale słyszysz także bardzo głośny krzyk świata, który woła do ciebie, wręcz nakazuje: rób co chcesz. Świata, który mówi: niech Kościół dostosuje się do mnie, niech Ewangelia dostosuje się do mnie, niech chrześcijaństwo dostosuje się do mnie. Czy pamiętasz, jak wiele razy w życiu dałeś się oszukać temu przekazowi? Ten przekaz w jakiejś mierze cię paraliżuje. Paraliżuje cię wespół z antyświadectwem wielu moich dzieci, w których życiu nie widać ani trochę radykalności mojej Ewangelii. Cierpię z tego powodu. Proszę cię jednak, nawet jeśli grzech jest powszechny, nie uznawaj tego za normę. Niech cię nie zatrzymują stwierdzenia typu nikt tak nie robi, tak się nie da, tak już musi być. Nie ulegaj proszę tym głosom, także głosom chrześcijan, głosom, które każdy czyn, który wciela radykalizm mojej Ewangelii, skłonne są z miejsca uznać za nadgorliwość i fanatyzm. Powtarzasz powielokroć, nie da się, nie da się, nie da się. Ale czy choć raz spróbowałeś? Czy choć raz w życiu dałeś jałmużnę taką, że naprawdę to poczułeś, a potem zaufałeś mi, że zatroszczę się o ciebie? Czy choć raz w życiu zrezygnowałeś z jakichś ziemskich środków, Aby to mnie dać więcej pola do działania. Czy choć raz w życiu modliłeś się przez całą noc? Czy choć raz w życiu próbowałeś modlić się długo i bez słów, tak by kontemplować mnie w ciszy wewnętrznej i zewnętrznej? Czy choć raz w życiu prawdziwie nadstawiłeś drugi policzek, to znaczy przyjąłeś wielki trud, nawet upokorzenie, żeby tylko nie odpowiedzieć złem na zło? Czy choć raz w życiu podjąłeś konkretny trud refleksji nad tym, jak pogodzić roztropność z czystością serca? Czy choć raz w życiu prawdziwie przyjąłeś krzyż? To znaczy wówczas, gdy spadło na ciebie cierpienie, nawet wielkie, nie zacząłeś skupiać się wyłącznie na sobie, nikogo nie obmówiłeś, na nic nie narzekałeś, nikogo nie obciążałeś sobą. Czy choć raz właśnie to zrobiłeś? Przyjąłeś krzyż, a nie przerzuciłeś go na kogo innego. Synu mój, wiem, że się boisz. Boisz się, choć wiele razy słyszałeś moją naukę, ale jest ona dla ciebie tak naprawdę czymś nowym, bo nigdy tak naprawdę nie chciałeś przyjąć jej do końca. Jest ona dla ciebie czymś w praktyce nieznanym, a jako człowiek masz w sobie lęk przed tym, co nieznane. Masz w sobie lęk także przed reakcją otoczenia, w tym twoich najbliższych. Nie chcesz być uznany za dziwaka, szaleńca, fanatyka, ale pamiętaj proszę, i to doświadczenie było na mojej drodze, bo i o mnie moi krewni mówili, odszedł od zmysłów. Nie wszystko w moim nauczaniu jest dla ciebie zrozumiałe. Wiedz, że tak będzie przez całe twoje życie, bo jako twój mistrz i nauczyciel nie objawiam ci wszystkiego od razu, ale stopniowo prowadzę ciebie do doskonałości. Obyś w szkole mojej Ewangelii nie pozostawał przez całe życie w klasie pierwszej. Wiele moich dzieci niestety z własnego wyboru przez całe życie w pierwszej klasie pozostaje. W miarę czynienia postępów na drodze podążania za mną będziesz rozumiał coraz więcej. I to, co dzisiaj wydaje ci się skomplikowane, stanie się dla ciebie proste, jasne. Dzięki mojej łasce będziesz znacznie częściej widział to prostym wejrzeniem serca, to co jest złe, a co jest dobre, co jest dobre, a co jest lepsze. To poznanie, które ja chcę ci ofiarować, to nie jest poznanie wyłącznie rozumowe. To jest poznanie głębsze, poznanie, które jest nade wszystko miłością, bo to miłość najgłębiej poznaje.
Masz pewnie to doświadczenie, że im bardziej kogoś kochasz, tym bardziej jest dla ciebie jasne, co jest dla tej osoby dobre. Choć nie masz nieustannie w pamięci niezliczonej liczby książek, które w historii napisano o miłości, to coraz lepiej rozumiesz, czym miłość jest. Nawet jeśli byś nie umiał tego bardzo pięknie ubrać w słowa. Chcę dokonać tego dzieła w twoim życiu. Chcę po prostu uczynić ciebie świętym. Nie dokonam tego jednak, jeśli mi na to nie pozwolisz, jeśli nie dasz mi klucza do twojego serca, a tym kluczem jest krzyż. Ja ci daję ten klucz. Możesz go przyjąć albo odrzucić. A jak go przyjmiesz, możesz dać mi go z powrotem, abym z użyciem tego klucza, a używając tego klucza otworzył twoje serce i wlał w nie potoki mojej łaski. Proszę więc, przyjmij krzyż lęku i niepewności, tak jak ja go przyjąłem w Getsemani. Przyjmij krzyż rany zadanej ci przez przyjaciela, jak ja przyjąłem ten krzyż za sprawą Judasza. Przyjmij krzyż upokorzenia, przyjmij krzyż fizycznego cierpienia, przyjmij krzyż samotności, przyjmij krzyż duchowej oschłości, przyjmij krzyż problemów finansowych. Każdy krzyż przyjmij. Przyjmij go w duchu ofiary, z miłością i cierpliwością. Przyjmij ten klucz i daj mi go z powrotem, abym ja mógł działać w Tobie, abym ostatecznie mógł Ci udzielić odpowiedzi na wszystkie pytania, które w sobie nosisz.